Teraz, jeżeli mielibyśmy sobie stworzyć taki blueprint dla Kowalskich, dla ludzi, którzy po prostu mówią, okej, dobra, pogadaliśmy o kulturystach, ja nim nie jestem, tak? Chciałbym dowiedzieć się od Rębisia czegoś ciekawego, czegoś, co może tylko on mi powiedzieć w kontekście mojej długowieczności, mojego zdrowia. Jeżeli byśmy sobie wzięli teraz tych Kowalskich, którzy mają na celu bardzo proste rzeczy pod tytułem chcę żyć długo, sprawnie, tak? Chcę mieć sprawne ciało, sprawny mózg, sprawne serce, cokolwiek byśmy sobie tam, sprawnego konara, tak? Jeżeli mówimy o panach, którzy są 40-50 plus, tak? To jakie uważasz tipy? Bez względu, czy to będą elementy suplementacyjne, czy to będą rzeczy związane ze stylem życia, czy tam snem, zimnem, sauną, jakby co Adam Rębiś uważa, że każdy człowiek, który chce żyć długo i zdrowo, powinien robić?
Nie musisz jeść 5 posiłków dziennie, od razu mówię, to jest pierwsza sprawa. Akurat jeśli chodzi o całą kwestię poprawy tej jakości życia, jestem fanem, mimo tego, że aktualnie jeszcze tak nie wyglądam, jestem fanem postów przerywanych, jedzenia raz, dwa razy dziennie, z racji tego, że mogę się skupić na pracy, a nie robić kilka posiłków dziennie. Nie mam takich częstych wyrzutów insuliny, czuję się rewelacyjnie, nie czuję się opuchnięty. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeśli chodzi o takich zwyczajnych ludzi, o których właśnie wspomniałeś, odpowiednie spożycie białka. I to nie chodzi tylko o kwestię masy mięśniowej. Białko zawiera aminokwasy oczywiście, które będą odpowiadać i za budowę mięśni, ale oczywiście i za serce, układ sercowo-naczyniowy. Zawierają aminokwasy, które będą obniżać ciśnienie. Białko też stymuluje niektóre z naszych obszarów do produkcji limfocytów, do produkcji krwinek. Nasze kości będą twardsze, będziemy dużo zdrowsi w tym przypadku. I oczywiście odpowiednie spożycie tłuszczy, czego u nas na co dzień brakuje. Oczywiście Zachód nam przepycha oleje roślinne, rzepaki słonecznikowe, wszystko, wiesz, na bazie utlenionych tłuszczy i tak dalej. Będzie nam to obciążać nasz organizm bardzo mocno, ale starajmy się jako dwa proste tipy, odpowiednie spożycie białka i odpowiednie spożycie zdrowych tłuszczy. To jest numer 1 i kreatyna dla wszystkich bez względu na wiek. A ja się uśmiechnę od razu.
Tak, kreatyna.
Bez względu na wiek, nie chodzi o mięśnie, o serce, libido, mózg, procesy neuroregeneracyjne. Idealny suplement dla wszystkich.